Witam wszystkich hodowców gołębi pocztowych. Chciałem dzisiaj powiedzieć na temat pokrzywy zwyczajnej, co występuje u nas. Kiedyś jest to używane w medycynie, leczniczym, we wszystkim. Po prostu jest to teraz uznawane jako faza. Kiedyś było to używane do leczenia ludzi. I tak samo według mnie powinno się to podawać zwierzętom. Jest bardzo dobra. Ja, ja podaję swoim gołębiom pocztowym. Ja mogę powiedzieć, że tak, hamuje rozwój wirusów. Jest łatwo przyswajalnych bardzo dużo mikroelementów jak wapń, fosfor, żelazo, siarka, potas, jod, sód. Są to potrzebne do prawidłowego przebiegu procesów metabolicznych. Posiada bardzo dużo witaminy K, poprawia krzepliwość krwi i wchłania lepiej po prostu wapń do siebie, pomaga pozbyć się toksyn z organizmu. Posiada bardzo dużo witaminy B dwa, a jej brak może powodować zaburzenia układu nerwowego oraz zapalenia błon śluzowych. Posiada bardzo dużo witaminy sobie też C. Zawiera kwas pantenonowy, który działa przeciwzapalnie i zwiększa regenerację tkanek. Oprócz tego działa jak olejek eteryczny, który działa jak najlepiej na oczyszczenie górnych dróg oddechowych, a wiadomo, że u gołębia pocztowego jest to bardzo ważne. Wzmacnia układ odpornościowy, a liście mają działanie oczyszczające zatoki. I tak jak mówiłem, dostarcza dużo żelaza, co przeciwdziała niedokrwistości, a to powoduje brak chęci do latania przez gołębia. Przekłada się na co, potem przekłada się to na to lepsze krążenie i wydolność fizyczną. Po prostu zwiększa ilość hemoglobiny w organizmie. Wspomaga trawienie przez pobudzenie żołądka do emisji soków trawiennych. Pomaga pozbyć się też flegaminy, flegaminy, flegmy, przepraszam za pomyłkę, flegmy z narządów oddechowych i oczyszcza nam zatoki. Co bardzo wiadomo, że jest to bardzo ważne, bo górne drogi gołębia są bardzo ważne. No jeżeli gołąb ma zatkane, no to nie chce latać, no to wiadomo, że trzeba mu jakoś pomóc. Oczyszcza tak samo wątrobę, liście mają tendencję do łagodzenia skurczy po ciężkim locie, a wyciąg z korzenia ma działanie przeciwgrzybiczne. No to wiadomo, że zapalenie wolu może się też zdarzyć grzybiczne, nie? Ja na przykład stosuję to zawsze po locie. Daję, gotuję litr wody, daję dużą łyżkę pokrzywy, zagotowuję to przez pięć minut, potem odstawiam, odcedzam. Jeżeli już jest takie letnie, dodaję taką łyżkę miodu, miodu, przepraszam, miodu, łyżkę miodu gołębiom. No i jest to dla mnie na przykład bardzo ważne, bo działa to też jako elektrolit. No i trzeba tym gołębiowi po locie pomóc, no trzeba mu pomóc oczyścić ten organizm z tych toksyn, z tego wszystkiego, no jest to po prostu jeszcze miód do tego dochodzi jako elektrolit. No i cóż mogę powiedzieć, O, każdy wie, jak wygląda pokrzywa. Przechowuję ją w torebkach papierowych, na przykład może być z karmy, może być z cukru, może być z mąki. I trzymam to na bojlerze, mi to cały czas dosycha. A zbieram je liście na początku wiosny, jak są młode. Każdy wie, jak wygląda pokrzywa suszona. No tu nie ma nic do ukrycia. Jeszcze na przykład młodym, jeżeli są już, to dodaję, ale świeże listki pokrzywy. Tnę na takie drobne kawałki, dodaję do tego sera białego. Jest to im też potrzebne w organizmie. Tak wygląda pokrzywa suszona, każdy wie. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Życzę wszystkim udanych lęgów. Dobry lot.